W Dubiu w gminie Szczerców w nocy z niedzieli na poniedziałek doszło do pożaru, który wybuchł w klinice Wolmed. Akcja gaśnicza trwała 7 godzin. Z żywiołem walczyło 11 jednostek Straży Pożarnej. Gdyby nie bohaterska postawa strażaków i natychmiastowa reakcja, zniszczenia mogłyby być znacznie większe.
Chciałem na początku bardzo serdecznie podziękować Państwowej Straży Pożarnej z Bełchatowa, z Pajęczna, Ochotniczym Strażom Pożarnym z Magdalenowa, Szczercowa i Ruśca za szybką, skuteczną i fachową pomoc w ocaleniu naszej kliniki. Dzięki szybkiej akcji ratowniczej dowodzonej przez młodszego brygadiera, pana Stefanka Bartosza, któremu bardzo serdecznie dziękuję za tak sprawną pomoc. Klinika może funkcjonować nadal. Działamy nadal, pracujemy, przyjmujemy pacjentów.
Kiedy pod osłoną nocy na poddaszu kliniki pojawił się pożar, pracownicy bez chwili namysłu ruszyli na ratunek przebywającym w obiekcie pacjentom. Nikomu nic się nie stało. Podopieczni placówki zostali przeniesieni do budynku, który nie był objęty pożarem.
Wszyscy pacjenci byli szybko ewakuowani i pacjenci po rozmowie z dowódcą ustaliliśmy, że mogą zostać w klinice, w pozostałych pokojach i mogą spokojnie spać. Została im udzielona pomoc psychiatryczna i psychologiczna. Wszyscy pacjenci spokojnie funkcjonują, pracują. Nie była żadna zmiana w planie zajęć.
Mimo zaistniałego zdarzenia działalność kliniki nie jest zagrożona. Jak zapewnia dr Wolniak, leczenie pacjentów odbywa się zgodnie z planem.
W dniu pożaru przyjechała też rano do nas grupa uczniów z Akademii Profilaktyki przy klinice Wolmed na zajęcia odnośnie uzależnień, zaburzeń psychicznych i też były kontynuowane zajęcia właśnie w ramach Akademii Profilaktyki. W klinice Wolmed od 1 czerwca również wznawiamy programy nowe terapeutyczne. Będzie też program taki 24-miesięczny, nowoczesny, począwszy od detoksu po terapię stacjonarną, terapię pogłębioną i ambulatoryjną dla osób uzależnionych. Wznawiamy również zajęcia i klub AA w każdy piątek, klub pacjenta w każdą pierwszą sobotę, a również w oddziale psychiatrycznym mamy nowoczesne metody leczenia, takie jak chociażby SOMA, czyli przezczaszkowa stymulacja mózgu prądem stałym, gdzie tylko nieliczne ośrodki w Polsce kliniczne mogą się taką aparaturą poszczycić. Chciałem jeszcze dodać, że bardzo dziękuję za słowa otuchy od pani starościny powiatu bełchatowskiego, za pomoc, chęć pomocy z Urzędu Gminy, od pana wójta, jak również wszystkim, którzy chcą nam pomóc w tych trudnych czasach. Trzymamy się, pracujemy i będziemy pracować dla państwa dalej. Dziękuję bardzo.